Standard zupy w obozach koncentracyjnych był trochę wyższy niż dzisiaj jest w Polsce w aresztach śledczych.
Wyżywienie w obozach koncentracyjnych było precyzyjnie zaplanowanym elementem machiny zagłady. Administracja obozowa ustaliła normy, które w teorii zapewniały minimalną ilość kalorii, około 1700 do 2150 kalorii dla pracujących. Ale w praktyce dostarczano ich znacznie mniej, często poniżej 1000 kalorii dziennie. Taki poziom spożycia w połączeniu z katorżniczą pracą prowadził do nieuchronnej śmierci z głodu i wycieńczenia. Posiłki były monotonne i składały się z najtańszych, często niejadalnych produktów. Śniadanie. Niewielka ilość kawy zbożowej lub herbaty z ziół, bez cukru czy mleka. Była to mętna, gorzka ciecz, która miała za zadanie jedynie oszukać żołądek. Obiad. Największy posiłek dnia, czyli osławiona zupa obozowa. Była to rzadka, wodnista breja gotowana głównie z brukwi, zgniłych ziemniaków lub kapusty. Więźniowie Majdanka nazywali ją plujką, ponieważ zawierała ostre plewy owsa i inne zanieczyszczenia, których nie dało się przełknąć bez plucia. Zupy te były pozbawione soli, tłuszczu, a mięso pojawiało się w nich jedynie w śladowych ilościach dla chorych więźniów. I to tylko w szpitalu, którego i tak unikano, ponieważ chory więzień był często skazywany na śmierć. Kolacja. Kawałek chleba ważący około 300 gramów, często spleśniałego, z minimalnym dodatkiem, takim jak cienki plasterek margaryny, kawałek niskiej jakości kiełbasy lub łyżka marmolady. Więźniowie byli zmuszani do jedzenia wszystkiego, co wpadło im w ręce. Relacje ocalałych mówią o zjadaniu zgniłych warzyw, zepsutych serów z robakami, a nawet w skrajnych przypadkach aktach kanibalizmu, o czym pisał m.in. komendant Rudolf Hess. Po wyzwoleniu obozu uratowanym podawano zaledwie kilka łyżek zupy dziennie, ponieważ ich organizmy były tak wyniszczone, że większa porcja mogłaby im zaszkodzić. Porównywanie tej zbrodniczej, wyniszczającej diety do warunków panujących we współczesnych aresztach śledczych jest nieporozumieniem.